Kolejna runda to pytanie drugie redakcyjne. Zaczynamy tym razem od Marka Jakubiaka. Czy poprze pan wprowadzenie całkowitego zakazu palenia węglem i drewnem w krakowskim obwarzanku w ciągu 2 najbliższych lat? Kto powinien finansować szybką wymianę pieców?
Ja myślę, że od tego jest ochrona środowiska, od tego są władze miasta i od tego są mieszkańcy, żeby zadecydowali, czy taką formę represji pewnego rodzaju można wprowadzić. No ja analizowałem to już kilka razy. Kraków jest w nietypowej sytuacji, ponieważ, co by nie powiedzieć, aglomeracja krakowska znajduje się w takiej niecce, a mieszkańców przybywa w milionach. Tutaj turyści jak przyjadą, powiem szczerze, że jest to jednak bardzo trudna sytuacja dla Krakowa. Czy palić w piecach? No a czym mają palić? Najpierw trzeba zapewnić im po prostu alternatywę. Nie można zakazać komuś grzania, jak do tej pory w tej kamienicy przez setki lat grzało się za pomocą węgla i drewna. Dzisiaj wiemy, że to jest szkodliwe, natomiast trzeba alternatywne źródło energii wprowadzić do obiegu krakowskiego, a nie stawiać stop, a resztę w nosie mamy.
Bardzo dziękujemy. To samo pytanie i minuta dla odpowiedź dla Stanisława Żółtka. Przypomnę, czy poprze pan wprowadzenie całkowitego zakazu palenia węglem i drewnem w krakowskim obwarzanku w ciągu 2 najbliższych lat? Kto powinien sfinansować tam szybką wymianę pieców? Minuta.
Zdecydowanie nie poprę. Powiem w ten sposób, to jest hipokryzja. Udawanie, że dbamy o środowisko, zakazując tam palenia drewnem czy węglem, a równocześnie potwornymi podatkami obłożony jest gaz. Zamiast obniżyć podatki na gaz, żeby ludziom się opłacało palić gazem, to nie, obkłada się potwornymi podatkami gaz i równocześnie zakazuje się palenia węglem i drewnem. A będzie się dofinansowało jakieś piece, jakieś zmiany tego typu, no bo wiadomo, urzędnicy wtedy dofinansują, są ważniejsi, są lepsi i tak dalej. Jest to po prostu świństwo robione przez rząd polski z punktu widzenia tych podatków, prawda? Bo to de facto od rządu polskiego idzie. Dlatego pierwsze, co należy zrobić, to właśnie obniżyć różnego rodzaju akcyzy, cła i podatki na tego typu rzeczy i wtedy ludzie sami sobie zaczną palić gazem. Nie potrzeba nikogo będzie do niczego zmuszać. Nie będziemy mówili, że opony palą w piecach. A co mamy, przepraszam, w ten sposób likwiduje się być może ludzi. No, przepraszam, jeżeli nie wolno im grzać, jakby byli zgodnie z prawem, to by musieli umrzeć.
Bardzo dziękujemy. To był Stanisław Żółtek.
Dziękujemy bardzo. Paweł Kowal odpowiada. Przypominać, panie pośle, pytanie?
Tak, pamiętam.
Tak? Proszę.
Czy zdajecie sobie Państwo na przykład sprawę z tego, że jeden z programów przyjętych za czasów, kiedy w Małopolsce rządziła Platforma Obywatelska, za czasów Marka Sowy, program LIFE, który był właśnie na to nakierowany, został zlikwidowany po przyjściu nowych władz do województwa i pieniądze zostały przekazane Według mojej wiedzy 26 milionów na odszkodowanie dla ojca Rydzyka. To jest część tego tematu, proszę państwa. Druga część tego tematu to nieumiejętne operowanie programem Czyste Powietrze. Tak, nie można mówić, że zrobimy zakaz, tylko trzeba dać ludziom możliwość, żeby oni mieli środki na wymianę tych pieców i trzeba im dać na to czas. I to jest drugi problem, w którym sobie musimy jasno powiedzieć, kto ma tutaj coś do zrobienia. Dlaczego dzisiaj ten program, którego operatorem jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, czyli jest w rękach rządu, jest w rękach władzy, dlaczego ten program nie działa? Dlaczego jest ryzyko, że nie wykorzystamy środków z odpowiedniego europejskiego programu na czyste powietrze? To są realne problemy i to trzeba zrobić, a nie robić zakazy. A potem trzeba się umówić. Samorządy muszą się wreszcie umówić.
Bardzo dziękujemy. To samo pytanie do Konrada Berkowicza. Przypominać czy nie?
Oczywiście, że zakaz palenia węglem jest skandaliczny, zwłaszcza w sytuacji, w której właśnie obkłada się ogromnymi podatkami i inne źródła energii. Zresztą problem jest bardziej globalny. W przyszłym roku, zobaczą Państwo, będzie ogromna podwyżka energii elektrycznej. To samo jest z węglem. Podpisaliśmy pakt klimatyczny, to się nazywa polityką klimatyczną, a tak naprawdę służy zajeżdżaniu naszego przemysłu. Pakt klimatyczny, który spowodował, że na przykład kopalnia Krupiński upadła, choć była rentowna, a my ściągamy rekordową ilość węgla z Rosji. Ściągamy 20 milionów ton węgla z Rosji. To jest absolutny skandal i wiąże się w ogóle z tą polityką podobno klimatyczną, a jest tak naprawdę polityką zachodnich państw Europy, które chcą zajechać nasz przemysł. My jako jedyni jesteśmy za budową elektrowni atomowej. Temu się też sprzeciwia Zachód, no bo Francja ma 58 reaktorów i nie chce mieć konkurencji. Więc jesteśmy całkowicie przeciwko temu kierunkowi. Trzeba rzeczywiście obniżyć akcyzy, podatki. Wtedy na przykład dobrej jakości węgiel będzie tani i
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
ludzie nie będą musieli płacić śmieciami.
Konrad Berkowicz.
Odpowiada, bardzo proszę, odpowiada Maciej Gdula.
Po pierwsze, powiedzmy sobie jedną rzecz jasno, że zakaz palenia węglem i drewnem w Krakowie przynosi rezultaty. Znaczy tutaj jest wyraźnie czystsze powietrze w tym roku niż w latach poprzednich. To jest wielkie osiągnięcie i nie należy o tym myśleć w ten sposób, że Kraków może mieć, a obwarzanek nie i że tam jest większa wolność. Otóż jeżeli wolność to ma być wolność do oddychania zatrutym powietrzem i wolność do tego, żeby umierać od smogu, no to ja dziękuję bardzo za taką wolność. Istnieje już uchwała Sejmiku Małopolskiego dotycząca wymiany pieców. Do 2022 muszą być wymienione te najgorsze piece i to jest dobry kierunek. Oprócz tego musimy zdecydowanie wesprzeć osoby, które mało zarabiają i nie mają wystarczająco dużo na opał. To jest niesamowicie ważne, bo jeżeli takie osoby nie dostaną wsparcia, to ludzie nie będą chętnie wymieniać pieców, a od tego zależy jakość powietrza i ich zdrowie.
Bardzo dziękuję. Minuta dla Małgorzaty Wasserman.
Dziękuję.
Proszę Państwa, ja zachęcam wszystkich za pośrednictwem telewizji do tego, aby zwrócić się do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. 5 punktów, jak możemy tutaj działać dla obwarzanka, bo to jest to, co przygotował rząd. Program rozpisany do 2029 roku, ponad 500 miliardów. Przede wszystkim dofinansowanie do wymiany pieców, to, co
Duże opóźnienia w realizacji.
Panie profesorze.
się wydarzyło. Jeżeli chodzi o kwestie związane z ulgą w podatkach, jeżeli ktoś chce skorzystać właśnie z takiej ulgi, wymieniając swoje stare ogrzewanie na nowsze. I następna kwestia to jest azbest, który ściągamy nieodpłatnie z domów, gdzie on jest. Jeździmy po gminach, pokazujemy, przeliczamy koszty, zachęcamy ludzi, bo zanim wprowadzimy taki zakaz, chcielibyśmy się upewnić, że wszyscy ludzie, których na to nie stać, dostaną pomoc i nie będą z tego powodu po prostu cierpieli ubóstwa.
Bardzo dziękuję przed czasem.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Agnieszka Ścigaj, pani poseł.
Minuta.
Jeśli chodzi o wprowadzanie zakazów czy nakazów, to najpierw trzeba ludziom dać alternatywę, zanim się zacznie od nich coś wymagać. Dopóki 100% nie będzie dofinansowania państwa do takiej wymiany pieców na te, które nie, to nie możemy tutaj ludziom mówić, bo ludzie nie palą dlatego złym węglem, dlatego że po prostu sobie tak chcą, tylko dlatego, że nie mają na to pieniędzy. My będziemy promować rozwiązanie do wpisania do programu centralnego, ale też programów wojewódzkich. Jest urządzenie, przez 4 lata staraliśmy się promować elektrofiltry na kominy, które tak naprawdę jest wynalazkiem Polskiej Politechniki Śląskiej. Nie wiem, czemu tego się nie dało do tej pory wpisać. Tanie urządzenie, które na ten moment przejściowy, dopóki ludzi nie będzie stać, dopóki nie przywrócimy nacisku na promowanie odnawialnych źródeł energii, dopóki nie pozwolimy ludziom, żeby było ich stać nie tylko na piec, ale również na palenie na przykład gazem, to nie ma takiej opcji, żeby komukolwiek coś zakazywać. Będziemy promować te urządzenia, bo one naprawdę powodują to, że w domu możemy emitować tyle samo, co i przy gazie, a mało kosztuje i jest
Koniec.
I w ten sposób
bezobsługowe.
Minęła.
kończymy kolejną rundę.